Dzień dobry, tu Wiatr z Gorzowa, dzisiaj z kawiarni Niebo w Mieście. Serdecznie Was witam, kochani, i zapraszam dzisiaj na przygodę z panem Pawłem Długoszem. Pan Paweł Długosz, szef restauracji Niebo w Mieście. Opowiem Wam troszeczkę o tym lokalu, co słychać u niego, co się dzieje, co było i co będzie. Panie Pawle, witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, bardzo mi miło, witam wszystkich oglądających. Dzień dobry.
Proszę o kilka słów. Niebo w Mieście jest od 2019 roku.
Od 2019 roku otworzyliśmy w grudniu, tuż przed COVID-em, ale udało nam się otworzyć ten lokal. Co prawda wtedy byliśmy jeszcze po drugiej stronie Starego Rynku Gorzowskiego, na ulicy Obotryckiej. Teraz od maja działamy już po stronie Sikorskiego, w lokalu większym, mamy więcej miejsca i zapraszamy serdecznie do naszej nowej lokalizacji.
Słuchajcie, tu się dzieją rzeczy niesamowite. Tutaj przychodzą ludzie ciekawi, ludzie kultury, sportu, pisarze, etc. Twórcy ludowi nawet. Są znakomite wystawy, są fantastyczne książki na półce, sobie można wypożyczyć do kawki, wypić przyjemnością kawę i jeszcze mieć coś dla siebie, dla swego ducha oczywiście. Panie Pawle, ostatnio jakieś koncerty były?
Koncert był, tak. Mieliśmy ostatnio w ramach Nocnego Szlaku Kulturalnego wystawę, wernisaż prac autorstwa pani Ewy Szlempo, ikony, które pani Ewa pisze, a także koncert zespołu tutaj naszego gorzowskiego Big Duo z panią Anią Porowską jako wokalistką. Oprócz tego, jeśli mogę, to zapraszam państwa dzisiaj.
Tak, bardzo proszę. Mhm.
Dzisiaj mamy spotkanie.
Tak, tak.
Organizujemy spotkania Wieczór z Pasją w naszym niebie od samego początku. Mieliśmy już tych wieczorów 30. Dzisiaj jest 31 wieczór z pasją, którego gościem będzie pan Grzegorz Czerwicki. To jest człowiek, który wydał taką książkę Nie jesteś skazany. I dzisiaj właśnie przyjeżdża do nas, żeby podzielić się świadectwem swojego życia, ale także, żeby pokazać swoją książkę, promować. Tak jak mówię, jest to 31 spotkanie z cyklu Wieczór z Pasją w naszym niebie w mieście. No i oczywiście już szykujemy się na jesień z tymi spotkaniami. Mamy parę fajnych osób już zaproszonych, czekamy tylko na potwierdzenie terminów. No ale tak jak mówię, dzisiaj Niebo w mieście, Sikorskiego 134, godzina 17. Zapraszamy na spotkanie z panem Grzegorzem Czerwickim.
Samo centrum miasta, tutaj łatwo trafić, słuchajcie, i tu rzeczywiście można przeżyć wspaniałą przygodę, intelektualną przygodę. Panie Pawle, ale niebo w mieście, kawa, pyszne ciacha, to nie wszystko. Pan ostatnio też zajął się czymś nowym. No, dla mnie było to coś zdumiewające, kiedy dowiedziałem się, że pan Paweł Długosz jest na liście kandydatów.
Tak, to prawda. Dołączyłem do ruchu Polska jest Jedna, do Komitetu Wyborczego Partii Polska jest Jedna, która Ma w wyborach zbliżających się. Listę numer 7. Ja jestem kandydatem numer 3, Paweł Długosz. Polecam serdecznie się 15 października.
Pamiętajcie, Boży Człowiek robi tutaj bardzo wiele fajnych rzeczy, fajnych eventów. Pan Paweł Długosz będzie gwarancją tutaj solidności, jeżeli o to chodzi. Zapraszam i zachęcam do głosowania, moi drodzy. Nie siedźmy w domu, nie czekajmy, że samo się zrobi, samo przyjdzie i samo, że tak powiem, zmieni tą rzeczywistość, która jest, która nas otacza. A jestem za tym bardzo gorąco, ażeby te mniejsze partie, mniejsze formacje wchodziły jednak do Sejmu, żeby patrzyły na ręce tym wodzom, którzy <laughs> dzisiaj chcą rządzić Polską, bo trzeba to kontrolować. Politykę, moi drodzy, trzeba kontrolować. Panie Pawle, czy pan jest przygotowany, że tak powiem, duchowo do tej roli partii?
Duchowo to jak najbardziej jestem przygotowany, tak. No przede wszystkim też, że Partia Polska jest jedna. To partia prawicowa, która kieruje się takimi wartościami jak Bóg, rodzina, ojczyzna. I to jest oczywiście zgodne z moim światopoglądem. Zresztą osoby, które znają mnie, czy znają lokal, wiedzą też, że no jakby ten lokal jest utrzymany w takiej atmosferze, w takim duchu. Więc no my mówimy głośno o Bogu, przyznajemy się do Jezusa Chrystusa. No i zapraszam serdecznie do tego, żeby zapoznać się też z programem Partii Polska jest Jedna. Zapraszam na stronę www.pjj.org.pl. Tam jest cały program, tam są też umieszczone materiały. Partia ta może bardziej się Państwu kojarzyć z osobą pana Rafała Piecha. To jest
lider tej partii?
Partii,
Tak. A może pokaże pan Paweł tutaj do kamery, Jak wygląda?
tak. To jest prezydent miasta Siemianowice Śląskie. Być może znany Państwu, jeśli nie, to też zapraszam na media społecznościowe tego pana. Oczywiście nie ma nas jeszcze w mediach ogólnopolskich, no bo jesteśmy niewygodni.
<laughs> No tak.
Więc żeby o nas usłyszeć, no to trzeba jednak trochę poszukać w internecie czy na YouTubie, gdzie no jest dosyć dużo informacji i materiałów udostępnionych właśnie przez pana Piecha.
Stare przysłowie mówi, szukajcie, a znajdziecie. Ja, a propos pan Piech, miałem z tym panem przyjemność, wywiad w hotelu Fado w Gorzowie Wielkopolskim. Odsyłam na stronę YouTube Wiatr z Gorzowa. Zapraszam serdecznie. Cóż, panie Pawle, to trzymamy kciuki. Życzę panu sukcesu. Myślę, że nie zawiedzie pan swoich wyborców, bo to jest poważny facet, słuchajcie, poważny facet, trochę go już znam i solidna osobowość. Także dziękuję bardzo za spotkanie, dziękuję za zaproszenie i wszystkiego dobrego.
Dzięki wzajemnie.
A my spotykamy się na YouTube, na Facebooku Wiatr z Gorzowa. Zapraszam. Dziękuję.